Co ja tutaj właściwie robiłam? <laughs> Moim zadaniem było wizualizowanie treści padających ze sceny. Ja akurat pracowałam na scenie głównej, a mój zespół, czyli dziewczyny, absolwentki Akademii Sketchnotingu, rozrysowywały inne prelekcje, inne wykłady. I muszę Wam powiedzieć, to było niesamowite, jak duże wsparcie czułam od dziewczyn. Wiedziałam, że mogę na nie liczyć, że jak któraś miała przerwę, to przynosiła coś do jedzenia. To było cudowne. Natomiast druga rzecz, którą popełniłam podczas tego festiwalu, to było poprowadzenie warsztatów, czyli pokazywałam influencerom, twórcom, w jaki sposób mogą tworzyć notatki, także takie wizualne, żeby efektywniej przepracowywać swoje treści, przekazywać te informacje, którymi się zajmują. I powiem Wam, że było wymagająco, bosko i bardzo satysfakcjonująco. Ta konferencja ogólnie gromadzi ludzi, którzy mają pomysł na siebie, a jeżeli jeszcze nie mają pomysłu na siebie, to przybywają tu po inspirację. I ja tą inspirację zaczerpnęłam głównie z rozmów, bo to jest fajne w tej konferencji, że mamy przestrzeń na wymianę informacji, na nauczenie się od siebie, na, na spojrzenie na przykład na swoją twórczość z zupełnie innej perspektywy. Więc myślę, że warto jest przyjechać na See Bloggers, chociażby dla tego doświadczenia, spojrzenia, pogadania, przegadania i tego momentu wow, nie sądziłam, że tak mogę rozwiązać swoje zagwozdki. A po co robimy te notatki <laughs> graficzne? Po to, żeby ludzi trochę odprężyć, po to, żeby się zaangażowali, po to, żeby dać im wartość, której nie poznają, nie dostaną, nie doświadczą nigdzie indziej. Bo myślę, że o to też chodzi, żebyśmy wyprzedzali potrzeby ludzi, e, dając im coś takiego fajnego, z czego mogą praktycznie skorzystać. A jak mamy taką wizualną notatkę, to na dłużej nam zapamiętane informacje zostają w głowie. To nie jest tak, że na tej konferencji wszystko jest super ekstra wow i w różowych okularach. To jest duży wysiłek energetyczny, to jest skupienie prawie non-stop. Gdyby nie bardzo mikroskopijnie krótkie przerwy, to nie byłybyśmy w stanie tutaj z dziewczynami funkcjonować. Trudne jest to, że musimy biegać po całym obiekcie i być na czas, a właściwie przed czasem, przed każdą prelekcją. I jest to trudne, ale warte, bo dzięki naszej pracy, naszej energii, naszemu zaangażowaniu uczestnicy dostają wypasione notatki.
I to dodaje tak nam skrzydeł do tego latania po schodach i windach. A poza tym, <laughs> jak nikt, mamy dojścia na backstage, co też ma swoje benefity. Mega nagrodą dla mnie jest to, jak ludzie reagują na te notatki, jak podchodzą, zaczepiają, a to ty robisz, albo to twój zespół robi te notatki i, i wtedy jest takie wielkie wow, jak my to robimy. I chciałabym powiedzieć, jak my to robimy, tylko nie ma na to prostej odpowiedzi. To są lata doświadczeń, po prostu. I jeżeli się kilka setek tych konferencji narysuje, to później jest łatwiej, później można improwizować, później można rysować te rzeczy, które padają ze sceny, mimo że my tak naprawdę nie wiemy, co będzie mówione podczas dyskusji, prelekcji i tak dalej. I najpiękniejsze jest wtedy, jak ludzie przychodzą z takimi wydrukowanymi notatkami albo z notatkami w telefonie i mówią: o, zobacz, widzieliśmy Cię w akcji. Widźcie mnie w akcji. I dawajcie znać, bo to jest taka, nie wiem, taka, takie werbalna nagroda dla rysownika konferencyjnego, że jego praca jest zauważana. Bardzo to kocham.